A oto mecenasi Układu Porannego. ChatLab. Chatbot dla stron internetowych oparty na sztucznej inteligencji, który uczy się Twojego biznesu, by wspomagać Twoich klientów. Wejdź na chatlab kropka p l. Portu. Platforma do pasywnego inwestowania dla początkujących i zaawansowanych inwestorów. Wejdź na w w w kropka portu kropka p l. Ecovoltis. Firma dostarczająca energię ze stałą ceną aż na pięć lat. Mecenasom bardzo dziękuję. Igor Janke.
Szef Sojuszu Północnoatlantyckiego potwierdza obecność żołnierzy z Korei Północnej w Rosji. Donald Trump podczas kontrowersyjnego wiecu obiecuje największy program deportacji w historii. Izraelscy posłowie przyjęli prawo mogące utrudnić organizacjom humanitarnym działanie w strefie Gazy. Premier Izraela liczy na zawarcie kolejnych traktatów pokojowych z państwami arabskimi. Unia Europejska wyda prawie miliard euro na rozwój firm zajmujących się nowoczesnymi technologiami. Volkswagen zamknie co najmniej trzy fabryki, pracę straci kilkadziesiąt tysięcy osób. Wtorek, dwudziestego dziewiątego października, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Obecność wojsk Korei Północnej w Rosji została potwierdzona przez sekretarza generalnego Sojuszu Północnoatlantyckiego Marka Rutte. Stany Zjednoczone twierdzą, że na rosyjskim terytorium przebywa obecnie dziesięć tysięcy północnokoreańskich żołnierzy. Szef NATO powiedział, iż wojskowi z Koreańskiej Armii Ludowej zostali wysłani do Rosji kilka dni po doniesieniach wywiadu wojskowego Ukrainy, który informował o ich obecności na rosyjskim terytorium. Mieli oni zostać wysłani do obwodu kurskiego, aby walczyć z ukraińskimi siłami od prawie trzech miesięcy prowadzącymi operacje w tym regionie Rosji. Rutte postrzega wysłanie północnokoreańskich żołnierzy do Rosji jako znaczną eskalację zaangażowania Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej, naruszenie rezolucji Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych i niebezpieczne rozszerzenie całej wojny na Ukrainie. Poza tym Sojusz Północnoatlantycki uważa współpracę Moskwy i Pjongjangu za zagrożenie dla regionu Indo-Pacyfiku. Według Departamentu Obrony U S A na szkolenie do Rosji wysłano około dziesięć tysięcy północnokoreańskich żołnierzy. Część z nich miała już zostać rozlokowana w pobliżu granicy Rosji z Ukrainą. Amerykański prezydent Joe Biden również postrzega obecność Koreańskiej Armii Ludowej w Rosji jako niebezpieczne. Komentując stanowisko NATO i Stanów Zjednoczonych, minister spraw zagranicznych Ukrainy Andrij Sybiha zarzucił zachodnim partnerom, że zlekceważyli doniesienia ukraińskiego wywiadu o wysłaniu północnokoreańskich żołnierzy do Rosji. Cała sytuacja powinna więc skłonić sojuszników Ukrainy do umożliwienia jej atakowania celów znajdujących się w głębi rosyjskiego terytorium.
Donald Trump podczas swojego wiecu przedwyborczego w Nowym Jorku obiecał wdrożenie największego programu deportacji w historii. Sam przebieg wydarzenia wzbudził sporo kontrowersji. Kandydat Partii Republikańskiej na prezydenta Stanów Zjednoczonych zapowiedział, że dzień po swoim ewentualnym zwycięstwie w wyborach rozpocznie największy program deportacji w historii. Trump chce, żeby Amerykę opuścili cudzoziemcy przebywający w niej nielegalnie. Szacuje się, że stanowią oni grupę blisko jedenastu milionów osób, czyli trzy procent całej populacji kraju. W ten sposób zamierza on poradzić sobie ze zjawiskiem, które określił mianem inwazji imigrantów. W trakcie swojego wystąpienia wielokrotnie atakował swoją kontrkandydatkę wiceprezydent Kamalę Harris. Krytykował obecną administrację Białego Domu za kiepską kondycję amerykańskiej gospodarki, zapowiadając, że po ponownym przejęciu władzy szybko zbuduje największą gospodarkę w historii świata. Wiec w Nowym Jorku był przedstawiany przez sztab Trumpa jako początek ostatniego etapu kampanii przed zaplanowanymi na piątego listopada wyborami prezydenckimi. Wydarzenie zorganizowane w Madison Square Garden wzbudził sporo kontrowersji nie tylko z powodu wypowiedzi byłego prezydenta. Występujący w trakcie wiecu komik Tony Hinchcliffe nazwał Portoryko pływającą wyspą śmieci. Przyjaciel Trumpa David Rem określił Harris mianem antychrysta i diabła, a prezenter radiowy Sid Rosenberg w wulgarnych słowach obrażał byłą sekretarz stanu Hillary Clinton. Izraelscy parlamentarzyści przyjęli prawo mogące utrudnić działanie organizacjom humanitarnym w strefie Gazy. Przepisy skrytykowali bliscy sojusznicy Izraela. Ustawa zakazuje Agencji Narodów Zjednoczonych dla pomocy uchodźcom palestyńskim na Bliskim Wschodzie prowadzenia działalności na izraelskim terytorium. Za jej uchwaleniem zagłosowało dziewięćdziesięciu dwóch posłów do Knesetu, a sprzeciwiło się jej dziesięciu parlamentarzystów należących głównie do partii reprezentujących interesy izraelskich Arabów. Przepisy o zerwaniu współpracy z Agencją Organizacji Narodów Zjednoczonych utrudnią udzielanie pomocy humanitarnej Palestyńczykom ze strefy Gazy. Już teraz jej dystrybucja jest bardzo skomplikowanym procesem z powodu barier mnożonych przez izraelskie wojsko i urzędników. Władze w Tel Awiwie zarzucają części pracowników O N Z współpracę z Hamasem podczas jego ataku na Izrael przeprowadzonego siódmego października ubiegłego roku. W kwietniu tego roku organizacja opublikowała wyniki swojego śledztwa, które nie potwierdziło izraelskich zarzutów. Ustawa jeszcze przed jej uchwaleniem została skrytykowana przez siedmiu bliskich sojuszników Izraela. Niemcy, Francja, Wielka Brytania, Australia, Kanada, Japonia i Korea Południowa ostrzegają przed katastrofalnymi skutkami, które mogą dotknąć strefę Gazy i zachodni brzeg Jordanu. Sygnatariusze oświadczenia wezwali izraelskie władze do udzielenia zezwolenia agencjom O N Z na pracę na palestyńskich terytoriach okupowanych. Bez nich niemożliwy będzie dostęp Palestyńczyków do opieki zdrowotnej, edukacji i paliwa.
Premier Izraela Benjamin Netanyahu liczy na zawarcie traktatów pokojowych z kolejnymi państwami arabskimi. Miałyby one zostać podpisane po zakończeniu wojny w Strefie Gazy. Dotąd Izrael znormalizował swoje stosunki dyplomatyczne z kilkoma krajami arabskimi. Stany Zjednoczone za czasów prezydentury Donalda Trumpa doprowadziły do podpisania przez Izrael tzw. Porozumień Abrahamowych z Bahrajnem, Marokiem, Sudanem i Zjednoczonymi Emiratami Arabskimi. Wcześniej swoje stosunki z Izraelczykami unormowali jedynie Egipcjanie i Jordańczycy. Izraelskie władze liczą na kolejne podobne umowy. Zdaniem Netanyahu ich zawarcie byłoby możliwe po zakończeniu wojny z palestyńskim Hamasem oraz konfliktu z libańskim Hezbollahem. W jego opinii kraje arabskie widzą, że Izrael zadaje duże straty sojusznikom Iranu w regionie, a podobnie jak on chcą zaprowadzenia stabilności w regionie Bliskiego Wschodu. W ostatnich latach przy wsparciu Ameryki prowadzone były rozmowy na temat normalizacji relacji pomiędzy Izraelem i Arabią Saudyjską. Saudyjczycy twierdzą obecnie, że nie uznają istnienia Izraela, dopóki nie zgodzi się on na utworzenie niepodległego państwa palestyńskiego. Unia Europejska zamierza wydać dziewięćset milionów euro na rozwój kluczowych nowoczesnych technologii. Fundusze mają uniezależnić Europę od produktów ze Stanów Zjednoczonych i Chińskiej Republiki Ludowej. Wspomniana kwota ma zostać wykorzystana do końca obecnej unijnej perspektywy budżetowej, czyli w ciągu najbliższych trzech lat. Środki finansowe mają być przeznaczone głównie na cele związane z rozwojem mikrochipów i technologii kwantowej. Do szczegółów planu dotarł portal Politico. Z uzyskanych przez niego informacji wynika, że nowy program opracowany przez Komisję Europejską ma odwieść europejskie firmy od poszukiwania finansowania poza kontynentem. Przedsiębiorstwa zajmujące się nowoczesnymi technologiami często starały się pozyskiwać pieniądze na swój dalszy rozwój w Ameryce i Chinach. W ten sposób Europa uzależniła się od innych regionów, zwłaszcza w, w zakresie mikrochipów i usług w chmurze. Kandydatka na komisarz Unii Europejskiej do spraw suwerenności technologicznej, bezpieczeństwa i demokracji Henna Virkkunen ma odpowiadać właśnie za uczynienie Europy samowystarczalną pod względem dostępu do nowoczesnych technologii. Technologiczne startupy będą mogły ubiegać się o inwestycje kapitałowe w kwotach od dziesięciu do trzydziestu milionów euro. Tym samym wspólnota europejska de facto stawałaby się współwłaścicielem takich firm. Dzięki tego rodzaju rozwiązaniu przedsiębiorstwa zajmujące się technologią i biotechnologią mogłyby zwiększać skalę swojej działalności. Politico przypomina, że to kolejny program wsparcia dla startupów. Mogą one ubiegać się również o kwoty w wysokości do piętnastu milionów euro w ramach Funduszu Europejskiej Rady do Spraw Innowacji.
Volkswagen zamierza zamknąć co najmniej trzy fabryki w Niemczech. Koncern motoryzacyjny w ramach restrukturyzacji może zwolnić nawet kilkadziesiąt tysięcy osób. Rada Zakładowa Grupy Volkswagena poinformowała pracowników, że firma chce zamknąć trzy swoje fabryki. Najbardziej zagrożony ma być zakład w Osnabrück, ponieważ nie będzie on realizował zamówienia na produkcję samochodów marki Porsche. W pozostałych fabrykach ma dojść do bardzo dużej redukcji zatrudnienia. W swoich planach koncern ma zarówno przymusowe zwolnienia, jak i przeniesienie całych jego działów do innych państw. Już kilka dni temu pojawiły się doniesienia o możliwym obcięciu wynagrodzeń pracowników o co najmniej dziesięć procent. Działania władz Volkswagena skrytykowała szefowa jego rady zakładowej. Daniela Cavallo twierdzi, że przedsiębiorstwo zamierza wykrwawić regiony, w których znajdują się zakłady i chce wyprzedać majątek znajdujący się w jego ojczystym kraju. W swoich niemieckich zakładach koncern zatrudnia łącznie około sto dwadzieścia tysięcy osób. Połowa z nich pracuje w fabryce w Wolfsburgu w landzie Dolnej Saksonii. Volkswagen mierzy się z problemem znaczącego spadku sprzedaży swoich samochodów. Zarazem zlokalizowane w Niemczech fabryki mają generować duże koszty, dlatego firma nie jest w stanie wygrać rywalizacji ze swoimi konkurentami. Związki zawodowe zrzeszające pracowników znanego producenta samochodów uważają z kolei, że zarząd zbyt późno zaczął inwestować w opracowywanie własnego auta elektrycznego. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. ChatLab. Chatbot dla stron internetowych oparty na sztucznej inteligencji, który uczy się Twojego biznesu, by wspomagać Twoich klientów. Wejdź na chatlab kropka p l. Portu. Platforma do pasywnego inwestowania dla początkujących i zaawansowanych inwestorów. Wejdź na w w w kropka portu kropka p l. Ecovoltis. Firma dostarczająca energię ze stałą ceną aż na pięć lat. Mecenasom bardzo dziękuję. Igor Janke.